Cześć, dzisiaj o największej sensacji obecnego sezonu, ponadto o wygranej Coco Gauff w Wuhanie, występach Polaków czy o pomyśle zorganizowania nowego turnieju, który byłby bardzo ciekawy. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. A zacznijmy od Coco Gauff, która okazała się najlepsza w ramach turnieju W T A tysiąc w Wuhanie. Amerykanka w finale pokonała swoją rodaczkę Jessicę Pegulę sześć cztery, siedem pięć. W pierwszym secie Gauff szybko odskoczyła Peguli, ale w drugiej partii działo się dużo więcej. Pegula prowadziła trzy do zera z dwoma przełamaniami. Wydawało się, że znów może odrobić straty w tym turnieju, bo w poprzednich meczach też wychodziła z wielkich opresji. Prowadziła w drugiej partii Pegula pięć trzy, ale przegrała cztery ostatnie gemy z rzędu i całe spotkanie zero do dwóch. Mam wrażenie, że starsza z Amerykanek nie wytrzymała fizycznie, co też nie może dziwić, bo w chińskiej imprezie rozegrała wcześniej same trzy setówki, do tego szalony mecz w półfinale z Aryną Sabalenką, wcześniej pojedynki z Aleksandrową, Siniakową czy Baptiste. To dla niej kolejny dobry występ w ostatnim czasie, między innymi po półfinale U S Open, a w Wuhanie pokonała przede wszystkim liderkę rankingu światowego tenisa. Jeśli chodzi o Coco Gauff, to nie straciła w zawodach chińskich ostatnich rangi W T A tysiąc w tym roku ani jednego seta, pokonała kolejno Uchijimę, Zhang, Siegemund, Paolini i Pegulę. Trzeba docenić na pewno ten sukces pierwszy tak duży pod wodzą nowego trenera Coco, Gavina Macmillana, byłego biomechanika Aryny Sabalenki. To jedenasty tytuł zawodowy Coco Gauff na tym najwyższym poziomie. Ma dwa wielkoszlemowe, trzy rangi W T A tysiąc, jeden W T A Finals. Nieźle jak na dwadzieścia jeden lat. Więcej tytułów zebrała jak dotychczas na kortach twardych. A to wszystko mimo niezbyt dobrej statystyki serwisowej u Gauff, bo w tym roku popełniła już czterysta pięć podwójnych błędów serwisowych, najwięcej ze wszystkich zawodniczek w czołówce, a to już liczymy razem z turniejem w Wuhanie. To były ostatnie zawody, tak jak wspomniałem, rangi tysiąc w kończącym się sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Odbyło się dziesięć takich turniejów. W Dosze najlepsza była Amanda Anisimowa, w Dubaju Mirra Andriejewa, w Indian Wells także Rosjanka młoda, w Miami Aryna Sabalenka, w Madrycie także. W Rzymie zwyciężyła Jasmine Paolini ku radości gospodarzy, w Kanadzie Victoria Mboko młoda, w Cincinnati najlepsza była Iga Świątek, w Pekinie Amanda Anisimowa i w Wuhanie Coco Gauff. Wiele z tych zawodniczek pierwszy raz triumfowało w zawodach W T A tysiąc, chociażby Anisimowa czy Andriejewa.
Najbardziej zaskakujący sukces to pewnie triumf nastoletniej Mboko w Kanadzie. Teraz przenosimy się do Szanghaju. W turnieju rangi A T P tysiąc najlepszy okazał się niespodziewanie Valentin Vacherot. To największa sensacja w tenisie w tym sezonie, mam wrażenie. dwudziestosześciolatek z Monako, gdy ruszał turniej w Chinach, był dwieście czwarty na świecie, dziś jest już czterdziesty. Pokonał w Szanghaju Bublika, który rozgrywa niezły sezon, wygrał wiele spotkań w tym roku, Machacia z Dolnego Czecha, Griekspoora, czyli Holendra, też często niebezpiecznego Duńczyka Rune, Djokovicia w półfinale i w finale Rinderknecha, Francuza, a jednocześnie kuzyna Vacherot. A przecież Vacherot startował w tym turnieju, dodajmy także od eliminacji, więc wygrał dziewięć spotkań w czternaście dni. Imponujące. Tenisista z Monako jeszcze w połowie czerwca odpadał na przykład po pierwszym meczu rangi dużo niższej Challenger w Poznaniu. Ciekawe, czy pójdzie za ciosem, czy to taki jeden wystrzał na dłuższy czas, czy też będzie w stanie utrzymać wysoką dyspozycję. Przez całą karierę do tej pory zarobił niecałe sześćset tysięcy dolarów, a w Szanghaju otrzymał ponad milion dolarów. To najniżej sklasyfikowany mistrz imprezy A T P tysiąc w historii. Przebił Chorwata Bornę Ćoricia, który trzy lata temu jako sto pięćdziesiąty drugi na świecie wygrał zawody w Cincinnati. Na pewno łatwiej o takie niespodzianki w końcówce roku, gdy wielu tenisistów, zwłaszcza tych z absolutnej czołówki, jest już zmęczonych. Nie startował w Szanghaju Alcaraz, Sinner szybko skreczował, ale to nie zmienia faktu, że Vacherot wykorzystał okazję i po prostu pokazał się z kapitalnej strony. Magda Linette przegrała niestety w pierwszej rundzie zawodów W T A pięćset w chińskim Ningbo z Belindą Bencic, Szwajcarką trzy sześć, dwa sześć. Bencic była lepsza, w końcówce meczu ułożył się taki bardzo długi gem, ponad dwadzieścia punktów. Polka miała jeszcze swoje szanse, by odrobić może część strat, ale nie udało się przełamać przeciwniczki. Trudny okres przeżywa znów Magda Linette. Notuje obecnie sześć porażek z rzędu. W sierpniu, po tym jak pokonała Pegulę w Cincinnati, odpadła następnie z jednej ósmej finału tych zawodów, przegrywając z Weroniką Kudermietową, a potem okazała się słabsza kolejno w U S Open, Guadalajarze, Pekinie, Wuhanie i teraz w Ningbo. Wszystko na starcie imprez. Ponownie słabsza końcówka roku w wykonaniu naszej tenisistki. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci kończyła siedmioma przegranymi meczami z rzędu, a z kolei w poprzednim sezonie imponowała formą na koniec, gdy zachodziła daleko w chińskich turniejach. Kamil Majchrzak w momencie, gdy nagrywam ten odcinek, to czeka na swój mecz pierwszej rundy imprezy A T P dwieście pięćdziesiąt w Sztokholmie.
Jego rywalem będzie Austriak Filip Misolic, a lepszy z tej dwójki w drugiej rundzie zmierzy się z Amerykaninem Kordą, który ograł Australijczyka Popyrina. I jeszcze jeden temat na koniec dotyczący turnieju, który mógłby powstać i na pewno byłby uatrakcyjnieniem rozgrywek, ale wiele jest pytań, jakie są szanse, by realistycznie takie przedsięwzięcie mogło zostać powołane. W poniedziałek organizacja kobiecego tenisa ogłosiła nowy ranking, aktualizowany jak właśnie co tydzień. Mistrzyni z Wuhanu, czyli Coco Gauff, pozostaje trzecia na świecie, czwarta jest Amanda Anisimowa, piąta Jessica Pegula, która awansowała z szóstej pozycji, a siódma mistrzyni tegorocznego Australian Open Madison Keys. To pokazuje, jak mocne są dziś Amerykanki, chyba najmocniejsze w światowym tenisie od czasów, gdy rządziły siostry Williams, Venus i Serena. Gauff to mistrzyni U S Open dwa tysiące dwudziestego trzeciego i tegorocznego Roland Garros, a dodajmy do tego chociażby Navarro, dzisiaj piętnastą na świecie, rok temu wybraną w kategorii Progres Roku przez W T A, no bo to były fantastyczne poprzednie miesiące w wykonaniu właśnie Emmy. W tej sytuacji Coco Gauff zaproponowała jakiś czas temu w social mediach zorganizowanie meczu Stany Zjednoczone, reszta świata w formacie Laver Cup. Te ostatnie rozgrywki są organizowane od dwa tysiące szesnastego roku w męskim wydaniu. Do dziś brakuje podobnych w kobiecym turze czy w kobiecej rywalizacji. U mężczyzn odbywają się co roku w okolicach września i właśnie w ramach pojedynku Europa, reszta świata. Dyskusje na temat ewentualnego powołania kobiecej wersji Laver Cup trwają od lat. Pytałem o to kiedyś działaczy W T A, czy rozważają taką imprezę. Wtedy mi odpowiedzieli, cytuję, zawsze jesteśmy otwarci na podobne inicjatywy, ale na ten moment się tym nie zajmujemy. Wydaje się, że sam pomysł Coco Gauff mógłby także wpłynąć pozytywnie na promocję kobiecego tenisa. Laver Cup jest świetnym narzędziem do budowania marki męskich rozgrywek. Nieprzypadkowo to właśnie w ten turniej zaangażował się Roger Federer trzy lata temu w ramach takiej pokazówki właśnie w Londynie kończył karierę. Zawody drużynowe mogą też urozmaicić, uatrakcyjnić rywalizację. Wiemy to chociażby po United Cup, turnieju drużynowym, który już od kilku lat odbywa się na początku każdego sezonu. Mogłoby dojść do wielu ciekawych pojedynków, na przykład po jednej stronie reszty świata Aryna Sabalenka, Iga Świątek, Jasmine Paolini albo Jelena Rybakina, a po drugiej wspomniany Gauff, Pegula, Keys czy, yy, na przykład Navarro. I kto by nie chciał zobaczyć na przykład debla Pegula, Gauff kontra Świątek, Sabalenka, przykładowo mówię. Taki gwiazdorski format mógłby także skłonić nadawców i zainteresować media. Problem jednak leży gdzie indziej, przede wszystkim w kalendarzu W T A, który dzisiaj jest napchany, ciężko znaleźć miejsce na nowe zawody. Organizacja kobiecego tenisa musiałaby gdzieś stworzyć miejsce, może wycofać się z jednego czy dwóch turniejów, A wiemy, że ma kłopoty finansowe w ostatnich latach i raczej nie chciałaby się narazić na kary. Inaczej nie ma to sensu, by dokładać tenisistkom kolejnego startu. To mogłoby prowadzić do kolejnych urazów, problemów zdrowotnych. W ostatnich tylko turniejach widzieliśmy, ile było kreczy, walkowerów, kontuzji, więc Laver Cup w kobiecym wydaniu, na przykład Navratilova Cup, tylko jeśli nie byłoby części imprez, na przykład w Azji. Co się pewnie niestety nie wydarzy. W T A zresztą też się nie wychyla w sprawie organizacji. Kto mógłby się tym zająć? Może amerykański Związek Tenisowy, tak jak australijski, angażuje się w męskie właśnie wydanie Laver Cup. Podsumowując, pomysł Coco Gauff wydaje się być interesujący, ale na ten moment pozostaje tyle warunków, od spełnienia których zależy realizacja podobnej inicjatywy, że ciężko sobie wyobrazić powołanie takiego turnieju, a szkoda, bo myślę, że zwłaszcza kibice kobiecego tenisa byliby zainteresowani, a też kobiece rozgrywki nie są gorsze od męskich i zasługują na takie zawody. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, czy jesteście zaskoczeni wygraną Coco Gauff w Wuhanie, czy spodziewaliście się tego, jak patrzycie na sensacyjnego triumfatora turnieju w Szanghaju i czy wierzycie, że kiedyś mogłaby się pojawić taka impreza kobieca typu Laver Cup. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.